Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gaźnik i witam was w pierwszym odcinku z Shakes i Fidget na świecie 10, czyli SFGames10. Drugi odcinek dzisiaj dostajecie wieczorkiem, jak mówiłem, bo z farmingiem miałem mały problem, ale już farming się właśnie, jak to nagrywam, wrzuca. No i co, jesteśmy na świecie 10, jest to moje konto od klasy 6, lat 12 lat, Szwic, jestem w gildii taki o. Wam pokażę gildię. O, to parę osób nieaktywnych jest, no ale. Mam 70 level, przed chwilą wydobyłem kryształ taki, o nie wiem gdzieś, co sobie osadzę, chyba najprawdopodobniej w rękawiczce. Tutaj mamy twierdzę, muszę sobie coś odebrać doświadczenie. I mogę sobie ulepszyć tutaj właśnie oto takie coś. I co, dzisiaj sobie patrzymy tutaj coś, byśmy postać, czekajcie, twierdza. Przedłużyć, nie będę przedłużywał, bo nie mam grzybów. Gabinet magii, o, i akurat mi się miksturka skończyła. Inteligencja 136, dobra. To jest lepsze. Inteligencja to już... Dobra, to już szczęście nie. Zbrojownia. Co mamy w zbrojowni? Rękawice, inteligencja 130... 133, inteligencja. Pancerz. Ale pancerza mają mało. Ale po co mi pancerz? Wszystkie cechy 68, kurde. Ale rękawice sobie kupię. Dobra, idziemy na arenkę, zobaczymy, jak te moje nowe itemki się spisują. Zobaczymy 85 level. No tak trochę niezbyt w to 85 dajemy. Może zaatakujemy sobie jakąś twierdzę. Tak na twierdzę. No, tu już sobie zaatakujemy.
No i wygraliśmy tutaj trochę drewna, może w to jakiś atak nie przeprowadzimy. Zmień przeciwnika. Dobra, bo kasy mi marnuje. Dobra, nie będę marnował hajsów, bo nie starczy na to, co chcę kupić. I robimy sobie dzisiaj 4 podróże. Oczywiście ja będę robił cięcie, jak będzie podróż jakaś. I co, może w to jakieś lowki? Zaatakujemy lowki. Nowy lok. Mam trochę lagineta, bo nagrywam jeszcze i plus w jeszcze no, wstawiam film na YouTube'a. Go. No niezbyt, niezbyt. Postać. No patrzcie, ile mam inteligencji. Wytrzymałość muszę zmniejszyć z tego, co widzę. Dobra, ale tutaj robimy karczmę. Dobra, ja robię cięcie i widzimy się po podróży. Dzisiaj 4 podróże, tak jak mówię. No i co? No i nie wiem, ile będą odcinki z tego, bo będzie 4 podróże na każdym odcinku, jakieś takie inne. No, więc ja zrobię cięcie. Oki, jesteśmy po cięciu. Zostało nam 5 sekund do zakończenia karczmy pierwszej podróży. Nic nie robiłem, bo nie oglądałem YouTube w międzyczasie, więc... Dobra. O, no ładnie wygraliśmy. Tutaj idziemy na rękę, może kogoś zaatakujemy. Zaatakujemy sobie 72 poziom, jakąś laskę sobie zaatakujemy. Ej, no co to miało być? Wygrałem 72 poziomem. Ja, serio. Cisną mnie trochę. Ale zobaczymy. Pancerz, zręczność, inteligencja, 132. Miałem sobie kupić to, ale chyba sobie tego jeszcze nie kupię, bo mnie nie stać. Dobra. Dobra, mamy 13 minut, więc ja sobie jeszcze coś tam wycięcie i za chwilę wracamy, za 13 minut. Ale jeszcze zanim zrobię to cięcie, to sobie zakręcimy kołem. Zobaczymy, może grzybki nam da, to by się przydało. Także złoto też... No nie, drewno, no wiecie co. Dobra, robię cięcie, widzimy się po drugiej podróży. Okej, witam was po cięciu. Pokonaliśmy tutaj takiego kolegę w karczmie. Tutaj mam teraz, zaatakujemy kogoś na arenie.
Dobra, wygraliśmy arenę. I idziemy na trzecią podróż dzisiaj i może weźmiemy sobie to. No i co, jeszcze wam coś tutaj pokażę, kiedy jest SF Game. Przypomnę wam, że dzisiaj jest SF Game, a tutaj to coś mi się wstawiało. I w sobotę jest SF Game, więc tyle bym chciał tutaj jeszcze wam przedstawić. No i co, ja robię cięcie i widzimy się już za 13 minut. Okej, jesteśmy po cięciu. Tutaj już pokonałem kolejnego gościa w karczmie. Tutaj sobie idziemy w tę arenę, dajemy tego pana. Trochę mam przejebany. A jednak nie. No widzicie. Dobra, ostatnia podróż na dzisiaj i będziemy kończyć odcineczek. Więc ja robię cięcie. Okej, jesteśmy już po ostatnim cięciu. Nie wiem, ten film chyba nagrałem ponad przeszło półtorej godziny, ale już w końcu skończyliśmy. Jeszcze się zaatakujemy na koniec gościa na arenie. I co? Będziemy kończyć odcinek, bo i tak nagrywam już 4 podróże, zajęły może półtorej godziny. Z cięciami, no to odcinek wyszedł może krótki, no ale tak to nie. Dobra, atakujemy jeszcze sobie gościa, znaczy nie, weźmiemy sobie jeszcze poszukiwanie klejnotów. No i co, ludziska, w to warte? No i co, ludziska, widzimy się w sobotę, czy tam w niedzielę, nie pamiętam, kiedy jest Shakes. Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Do następnego, cześć, no i papa. Pa.